Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w takim krótkim vlogu. Jeszcze nie wiem, co dokładnie na nim będzie, na pewno metamorfoza moich włosów. I co? Ja jadę teraz do fryzjera, troszeczkę się śpieszę, ponieważ mam 14 minut, żeby dojechać, no a tutaj przez miasto, żeby przejechać, tak faktycznie koło 15 potrzebuję zazwyczaj. No i co? Jedziemy zrobić w końcu włosy, mój odrost. Nie wiem, czy tutaj będzie coś widać, ale ten odrost już jest taki dosyć spory. No a że ostatnio miałam farbowane włosy od czubka głowy, nie robiliśmy żadnego ombre, sombre i tych podobnych, no to ten odrost no jest po prostu jak od linijki, więc czas najwyższy coś z nim zrobić. Miałam farta, bo umówiłam się do Karoliny, czyli do mojej fryzjerki, już jakiś czas temu, bo ona jest zawalona terminami i naprawdę ciężko się do niej dostać. Także ja na tą wizytę już czekam 2 czy 3 tygodnie od umówienia. Także no. I co? No pierwszy raz w ogóle mam taki kadr <laughs> śmieszny. Mam nadzieję, że w ogóle będzie coś słychać, bo jadę nie swoim autem, tylko Mateusza i ono jest strasznie, ale to strasznie głośne. W sensie, no jak w czołgu, po prostu jazda, wszystko słychać i jak przyspieszam, to po prostu jest mega głośno i mega dudni, także ciekawa jestem, co z tego dźwięku tutaj wyjdzie. Czy nie będę musiała po prostu dograć głosu oddzielnie, czy będzie po prostu znośnie. Moje paznokcie pozostawiają wiele do życzenia, miałam je zrobić wczoraj, ale no jakoś tak nie chciało mi się. No a dzisiaj, może dzisiaj mi się uda. Ach, dobra, kobieta by przejechała, no ale cóż, poczekajmy na pustą drogę. Hit. Dobra. I co? I co ja chciałam wam powiedzieć? No z takich generalnie powiedzmy newsów w moim życiu to znowu będziemy się przeprowadzać. <laughs> Ja wiem, to jest masakra. No ale znowu będziemy się <laughs> przeprowadzać. Tym razem na mieszkanie, które już od dawna chcieliśmy, o którym my myśleliśmy i tak dalej, także zobaczymy. Dobra, idź. Teraz wyszło to prawo, że trzeba puszczać ludzi, nie? Także kulturalnie wszystkich puszczam. Ja jeszcze dzisiaj w ogóle nic nie jadłam. W sumie to niedawno wstałam, bo w ogóle nie mogłam spać w nocy, poszłam spać po trzeciej, także super, jak zawsze. A mamy godzinkę 10:48. Bueno, to spokojnie, na spokojnie zdążę, bo już jestem coraz bliżej. Więc sobie mogę do Was po prostu pogadać i jechać na spokojnie. No, także tak.
Znowu będziemy się przeprowadzać i pewnie znowu nagram jakiegoś krótkiego vloga z przeprowadzki. Tym razem mam nadzieję, że zrobimy go troszeczkę bardziej na spokojnie i nie trzeba będzie co? Nie trzeba będzie tego tak nagrywać chaotycznie, <laughs> bo jednak mimo wszystko tamten vlog był dosyć chaotyczny, ponieważ no, mieliśmy na przeprowadzkę tam 2 czy 3 dni, także to było naprawdę level hard, ale już mamy doświadczenie w przeprowadzkach, także na spokojnie damy radę. Teraz mamy na pewno troszeczkę więcej czasu. No i tak na przykład z takich powiedzmy informacji, dzisiaj przychodzi ktoś oglądać mieszkanie, to w którym aktualnie mieszkamy. I tak samo na środę ktoś jest umówiony. No więc będę musiała jeszcze udostępnić mieszkanie do oglądania, także w ogóle super. I co? Jeżeli chodzi o przeprowadzkę do tamtego mieszkania, no to generalnie, nie no, tutaj się przecież... Ach, dobra. Strasznie. Co ja mówię? Co ja mówiłam? Mówiłam to, że jeżeli chodzi o przeprowadzkę do tego nowego mieszkania, to nie jest takie hop siup, ponieważ tam jest jeszcze wszystko do remontu. No jedź, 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 bo ten gość tu nigdy nie wyjedzie. Dobra. To ono jest jeszcze w trakcie remontu, w sensie ono będzie w ogóle nowe i tak dalej. No i coś tam generalnie zalało, także śmiesznie, bo my w ogóle mieliśmy się już wprowadzać do tego mieszkania, ale no wyszło tak właśnie, że coś tam pozalewało, bo to jest nowy budynek, nowe te wszystkie instalacje i to wszystko, no i teraz trzeba będzie wszystko posprawdzać, znaczy już ktoś tam był, to sprawdzał. Generalnie jutro też ktoś tam ma być, no i właściwie co, tam jest tylko jedna ściana do zrobienia, jeszcze raz jakby na nowo, chociaż nie wiem, czy wszystko nie będzie malowane, ale generalnie no to mieszkanie bardzo fajne i co? <laughs> Ja się nie mogę skupić, jak jadę. Mieszkanie bardzo fajne, no i na pewno Wam je pokażę. No, a ja właśnie dojeżdżam do fryzjera, mam jeszcze 9 minut, także na spokojnie. Ale to jest zawsze tak wąsko, ja nie wiem, jak ci ludzie tutaj tak parkują z jednej i z drugiej na chodniku i wszędzie, po prostu masakra. No, także tak właśnie. Ja już sobie parkuję, więc będziemy się widzieć już po. Mam nadzieję, że coś z tego vloga w ogóle wyjdzie. No, także co, ja lecę do Karoliny i widzimy się już po. Jeszcze Wam pokażę mój odrościk. Jest dosyć spory.
Dzień dobry moi drodzy, witam się z powrotem w aucie. Już jestem po fryzjerze, mam piękne włoski. Jezu, zawsze uwielbiam wychodzić od Karoliny z takimi mięciutkimi włoskami, wyciągniętymi na szczotkę. My ich nie prostujemy, także one są tylko na szczotkę. Dobra, nie, jednak pojadę tutaj, będzie szybciej. I co? I co? Ja teraz lecę szybko w takim razie na tamto nowe mieszkanie, zobaczyć, co tam się dzieje, może podlać trawę, bo jest dzisiaj cholernie gorąco. Nawet się nie spodziewałam takiej pogody. Dobrze, że się ubrałam jednak w krótkim rękawku i że jednak jestem ubrana w krótki rękawek i krótkie spodenki, bo byłby dramat. No i co? Ja jestem mega zadowolona w ogóle. Karolina zawsze mi robi te włosy tak jak chcę, po prostu w punkt idealnie, także super. No i co? I co? I w sumie nic, no. Pokażę Wam może trochę tą budowę, powiedzmy. Zobaczcie, jakie mam piękne włoski. Normalnie dzisiaj będę cały dzień pewnie je dotykać, bo takie natręctwo, że jak zawsze wychodzę od fryzjera, zawsze po prostu te włosy tak dotykam, tak gładzę, są takie super i w ogóle, no, także tak mój kolorek wygląda. No. Powiem Wam, że dziwnie tak się nagrywa w aucie, bo jednak w aucie muszę być troszeczkę skupiona bardziej na drodze niż na tym, co mówię, bo normalnie jak jeżdżę z kimś, to przecież rozmawiam i tak dalej, ale to jednak jest jakaś konwersacja, a nie monolog, tak jak teraz, więc no, troszeczkę dziwnie się czuję, ale w sumie taka forma wydaje mi się też jest całkiem okej, pomimo tego, że trochę może trząść, trochę hałasować, zobaczymy w ogóle, jak to wyjdzie w praktyce, w montażu, jak to będzie w ogóle wyglądało, bo widzę, że trochę trzęsie mimo wszystko, bo jednak polskie drogi to troszeczkę dziurawe drogi, także no niestety co jakiś czas gdzieś tutaj kamera podskakuje. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś bardzo przeszkadzało w odbiorze i nie będzie jakoś bardzo trzaskać. No i co? I tak. A propos tej naszej przeprowadzki, to teraz Wam troszeczkę pokażę, jak to mieszkanie tak mniej więcej wygląda. Pojadę podlać trawę, bo teraz sadziliśmy trawę, bo skosiliśmy tamtą poprzednią dosyć bardzo, a jeszcze były kradzione płytki w ogóle na tarasie, więc troszeczkę tamtej trawy musieli powyrywać. No i troszeczkę nie wyglądało to estetycznie, więc stwierdziliśmy, że posiejemy nową trawę. No i tak zrobiliśmy. I co? I tak, w ogóle zacznijmy od tego, że to będzie mieszkanie właśnie z tarasem. Mieszkanie będzie miało 68 metrów kwadratowych i taras 25, także bardzo fajnie. Co wy tutaj zrobiliście? Jezu, wszędzie są dziury w tym mieście, co jest w ogóle?
Hit, hit. No jedź, kobieto, proszę cię. Ja jestem trochę szersza od ciebie. Dzięki. Dobra, pan mnie puścił, <laughs> także miło z jego strony, mimo tego, że też chciałam go puścić na pasach, no ale fajnie, fajnie, że nie musiałam się zatrzymywać. No i co? Nie lubię tych dróg tutaj wewnętrznych między blokami, bo tutaj ludzie jeżdżą jak po prostu jak chcą, także ciężko się tutaj jeździ. Zwłaszcza w moim mieście. Nie wiem, jak w innych miastach, nie wypowiadam się, bo mało jeżdżę w innych miastach, ale ogólnie w moim mieście tutaj tak naprawdę różnie jeżdżą. I co? No nie, no jestem zachwycona, nie mogę się napatrzeć na ten kolor. Wiem, że nie powinnam się co chwilę patrzeć w podgląd, ale no jestem prawie sama na drodze, także spoko. No po prostu super. Ja zawsze jestem zachwycona, jak wychodzę od Karoliny, normalnie, no nie mogę. <laughs> Mega się cieszę, że koniec końców trafiłam do Karoliny, bo przerabiałam dużo różnych fryzjerów. Z wielu po prostu nie byłam zadowolona. Wielokrotnie prosiłam o to, żeby, nie wiem, był naturalny odrost, czyli mój naturalny odrost, a ktoś mi kładł po prostu brązową farbę na to. No i potem, wiecie, mój odrost jest trochę jaśniejszy od brązowej farby i coś tam, i coś tam, i po prostu potem miałam po 3-4 kolory na głowie, a coś tam wychodziło bardziej rudawe, a coś tam... Moje włosy ogólnie są bardzo ciężkie do farbowania, bardzo ciężko jest je odbarwić, bo mam strasznie dużo pigmentu jakby w swoim włosie i z racji tego, że ja chcę mieć po prostu w miarę jasny blond, no to bardzo ciężko jest je odbarwić. I na pierwszych wizytach u Karoliny tutaj siedziałam po 5 godzin, 6 godzin, potem skracałyśmy ten czas tak do 4, 3. No i tak gdzieś właśnie nam zostało, że te 3,5 godziny, 4 zawsze gdzieś tak siedzę. Miałam podcięte końcówki, więc troszeczkę są zdrowsze, bo już takie były lekko poplątane. Myślałam, że będzie Karolina mi musiała obciąć więcej włosów, ale ona po prostu mi obcina zawsze to, co jest zniszczone i tak minimalnie ponad to, żeby one potem fajnie w miarę zdrowo rosły. No i mimo wszystko je zapuszczam. W ogóle ta tutaj grzywka, co widzicie tutaj i tutaj, to jest grzywka, która mi powstała przez przypadek, bo ja chciałam mieć w ogóle zupełnie proste włosy, na prosto obcięte. A ona mi powstała przez przypadek, dlatego że byłam modelką na Beauty Vision w Poznaniu bodajże, czy w Warszawie, już nie pamiętam, który to był etap. No i miałam tam włosy robione, no i włosy miałam robione, nie wiem jak, ale po prostu w pewnym momencie zauważyłam, że odpada mi kawałek mojego włosa, więc no nie powiem, wtedy byłam przerażona, no ale no musiałam jakby się zaprezentować z tym wszystkim. No i po prostu straciłam trochę włosów, miałam strasznie popalone, poniszczone i jak to Karolina zobaczyła, to pamiętam, że też pytała się w ogóle, co się wydarzyło, o co chodzi i tak dalej.
No także teraz zapuszczamy tą grzyweczkę tutaj, która mi <laughs> powstała przez przypadek. A teraz strasznie trzęsie, bo właśnie przejeżdżam przez ten teren, powiedzmy, budowy, bo tutaj obok się buduje taki sam jakby drugi budynek. No i jeszcze tutaj wszystko jest w fazie właśnie remontowo-budowlanych. W fazie remontowo-budowlanych? Co ja w ogóle powiedziałam? W fazie remontów. Nie wiem, w ogóle dzisiaj się nie potrafię coś wysłowić. No, także parkujemy, idziemy. Trawę chyba trzeba będzie poddać, bo tutaj widzę, że jest sucho, bo właśnie zaparkowałam przed swoim ogródkiem. Także co, ja kończę i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, więc troszeczkę chaotycznie, ale Wam pokażę, jak to mieszkanie mniej więcej wygląda. Tutaj jeszcze niewiele, tutaj są meble z kuchni, lodówka i tak dalej. Tutaj będzie sypialnia, tej kanapy też tutaj nie będzie, będzie w dużym pokoju. Tak po szybkości pokażę Wam, co się tutaj dzieje. Łazienka. Tak mniej więcej wygląda. O, od razu Wam pokażę mój kolorek włosów. No, także jest piękny i po prostu cudownie. Ja uwielbiam właśnie takie wykończenie włosów, kiedy one są takie właśnie lekkie, fajne. No, także tak to wygląda dzisiejszy outfit bez komentarza, ponieważ zaraz jadę do pracy. A teraz przyjechałam <laughs> praktycznie na budowę, więc no zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj w przedpokoju jest szafa, jeszcze miotła. Bajzel, bajzel. Tutaj to zalanie, które było, także tutaj będą wszystko robić. Tutaj jest ta kuchnia, która będzie zaraz, zaraz, no nie takie zaraz, ale będzie podłączona. No i tam mamy taras. O, widać mnie superancko. <laughs> No. Także tak, dosyć spore to mieszkanie. No i tutaj mamy tarasik. Zaraz zobaczę, czy trzeba trawę podlać, czy nie. Dobra, i tak to wygląda. Tutaj jeszcze mamy jakieś płytki, konewkę. No i zobaczymy, coś tutaj zaczyna rosnąć, także mam nadzieję, że ta trawa urośnie po prostu. Jakiś tutaj nawóz też daliśmy, także zobaczymy. Napuszczamy wodę, podlewamy trawę i niedługo po prostu jadę do pracy. Pomijając teren budowy i pewnie pogłos, pokazuję Wam jeszcze w świetle dziennym, jak te włoski pięknie wyglądają, także wow.
Jak zwykle jestem po prostu mega zadowolona i bardzo, bardzo, ale to bardzo polecam Karolinę, która pracuje w ToTuu. Jeżeli ktoś jest z Zielonej Góry, to polecam. Dzień dobry, moi drodzy, troszeczkę inna sceneria, ponieważ jesteśmy jeszcze w tym mieszkaniu, w którym mieszkamy. A to dlatego, że zapomniałam się pożegnać, także nice. Nie spodziewałam się tego, że w ogóle nie dograłam końcówki, bo myślałam, że zrobiłam to zakończenie i naprawdę byłam przekonana, że je zrobiłam, ale właśnie siedzę i montuję ten filmik, więc dogrywam takie krótkie zakończenie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie się uśmiechać, a my się widzimy już w kolejnym filmiku. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału i wpadajcie też na Instagrama oraz wszystkie tam moje media społecznościowe macie na dole w opisie, gdzie Was serdecznie zapraszam. A ja Wam dziękuję raz jeszcze za oglądanie i widzimy się już w kolejnym filmiku. Nie zapomnijcie się uśmiechać, już to pewnie powiedziałam, ale no, <laughs> nie zaszkodzi. Także co, miłego dnia, wieczora, poranka, nie wiem, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się ciepło. Pa!